Rok trzeci. Rozpoczynamy z takimi seriami jak Crash Bandicoot 3, Asia i Mati sezon trzeci, kończymy vlogi podróżnicze razem z Chibi i 23 września wrzucam ostatni odcinek z waniliowego Dark Souls 2. 26 września wlatuje specjalny odcinek, w którym dziękuję i ogłaszam przerwę. Powodem była przeprowadzka do Anglii, której się z Chibi podjęliśmy.
Że mam wszystkich was pozdrowić, pozdrawiam
Trochę polecieliśmy w ciemno, ale przez pierwszy miesiąc mieliśmy chociaż zapewnioną bazę wypadową.
i muszę szybko ogarnąć, bo nagrywam.
Przez następne 2 miesiące wlatywały tylko co tydzień odcinki z Asi i Matiego.
A teraz czas na opening.
Pod koniec listopada zaczynałem się znowu rozkręcać z filmami, więc wleciało Funny Moments z Residenta 4, Tomb Raider i MediEvil doczekały się kontynuacji serii.
Opening. W każdym razie, cześć wszystkim i witam w tym oto specjalnym vlogu, który miał być wczoraj, czyli w czwartek, ale nie wyszedł. Dlaczego nie wyszedł?
Zacząłem też krótką serię z WoWa.
Bo wczoraj wszedł, dnia coś innego robiłem, potem już zapomniałem kiedy.
Próbowaliśmy też nagrywać z Chibi jakieś pseudo fajne rzeczy, jak na przykład angielskie fasolki różnych smaków, ale jakoś tak nie czułem, żeby to było super fajne, więc na tym się skończyło.
Cześć.
Tak jest. I mamy fasolki takie jakieś śmieszne tutaj macie.
To jest normalne, ja tutaj właśnie nagrywam, zawsze nagrywam,
21 stycznia wleciała świeża seria z Resident Evil HD Remaster.
O.
Niestety nie było to jakoś mega wyjebane jakościowo u mnie na kanale, bo miałem na tyle słabego kompa, że musiałem obniżać ustawienia graficzne.
Czyli taka wskazówka dla was.
Komp po prostu nie ogarniał tak ładnej gry równocześnie z nagrywaniem.
Jakbyście chcieli się uczyć. Widzicie, ja walczę, jak atakuję, to cały czas staram się atakować w dół, tak jakbym celował mu w nogi.
Z Felixis wróciliśmy do nagrywania Dark Soulsów do końca i z dupy 31 stycznia wrzuciłem finałowy odcinek Asi i Matiego, z którym miałem problemy montażowe.
Chodzi o to, że jak celuję w dół, to jako przyjść, zawsze mam...
Dlatego tak długo mi to zajęło. 4 lutego wleciała seria Life is Strange, która w sumie niestety nie została skończona. 25 lutego wleciał pierwszy odcinek shortów, czyli bardzo krótkich filmów, scenek z mojego kanału, które miały być śmieszne albo dziwne.
Czekajcie, co? Masz specjalnie problemy, że udajesz umiesz przeczytać poważnie.
Jak widać, byłem długo przed TikTokiem.
A tak serio to mnie nie oceniaj, ponieważ uwaga, argument na wszystko, jestem dyslektykiem.
Nic o mnie nie wiesz, weź się pierdol, to moje życie, które traktuję serio. Nic o mnie nie wiesz, weź się pierdol, to moje życie, które traktuję serio.
Ej właśnie, mógłbym to powrzucać na TikToka, ej! 12 kwietnia zaczęliśmy z Laru nagrywać serię z CSGO.
Cześć, z tej strony Kyuu, witam w kolejnym odcinku. Jak grał
Z Michaelem. Siema, Michael.
Siema, siema.
Tak jest, Michael tego nie nagrywał, skoro Andrzej się zna na CS-ie, a ja
Znaczy nie miała to być seria, tylko nasze luźne meczyki. Końcowo wyszło z tego około 30 odcinków, w których pojawiło się wielu różnych widzów.
Dawaj, Michael. Michael to jest niebieski.
13 kwietnia wleciał pierwszy odcinek pseudoporadników do Dark Souls 2 w wersji Scholar.
Idziemy A.
Dziś ten odcinek ma ponad 30 tysięcy wyświetleń.
Ściągałem pistoleta.
Wow. I ogółem od tamtego momentu rozpoczęła się seria Soulsów, która pod względem wyników totalnie zjadła moje wszystkie inne serie.
Wszyscy CS-a nagrywają na YouTubie. Czekaj, postanowił też nagrywa. No,
22 kwietnia wleciał Mortal Kombat 10, którego i tak nie skończyłem.
chyba, że wszyscy mają jakieś
Następnie wleciało Lords of the Fallen, którego też nie skończyłem. W ten sam dzień wleciała seria z GTA 5, której też nie skończyłem.
O, teraz nam podniosę.
Wrzuciłem też mojego pierwszego Ace'a z CS-a.
W maju wrócił Crash Bandicoot, bo sobie przypomniałem, że miałem dokończyć. W czerwcu wleciała seria z Legacy of Kain Defiance, której też nie skończyłem, bo zaczęła mnie wkurwiać, często się wyłączała, save'y się psuły i tak dalej. 19 lipca wleciał wyjątkowo odcinek z Dark Souls 2, bo z PvP. Jak wiecie, ja za bardzo nie lubię PvP, ale wtedy miałem takiego vibe'a na pojedynki, więc coś tam nagrałem. W lipcu moja siostra Asia nas odwiedziła w Anglii i mamy z tego pamiątkę w formie odcinka, jak Asia i Chibi grały w Crasha Basha.
28 próba i zobaczcie, jak zajebiście idzie. One sobie robią większą krzywdę niż osobno. Jakby co, tą małpą jest Asia, a tym tygryso czymś jest Chibi.
21 sierpnia premierę miała miejsce seria z Abe'a New and Tasty, czyli remake gry, od której zacząłem przygodę z kanałem. Wiadomo, że musiałem to nagrać. W międzyczasie wlatywało sporo CS-ów z Laru. 30 sierpnia zacząłem nagrywać serię z Metal Gear Solid 5, której, uwaga, też nie skończyłem. 13 września mieliśmy chyba pierwszy mecz w CS-ie, w którym występowało więcej widzów. Oprócz Laru był z nami również Wilent i Nekoś.
Global Offensive razem z Michaelosem na featuringu.
Siema.
Razem z Nekosiem.
Witam.
I razem z Wilentem.
Nie przyznawaj się, nie przyznawaj się, nie gram z nim.
18 września wrzuciłem życiowy update, czyli vloga o tym, że się przeprowadzamy do lepszej bazy wypadowej, w której m.in. mieszkał z nami Wilent. 19 września wleciał pierwszy odcinek Bloodborne'a, który w sumie został przerwany po paru odcinkach z powodu problemów technicznych. Dokończyłem tę serię dopiero później, po dłuższym czasie. I w sumie trzeci rok kończymy na zupie burgerowo-fasolowo-muszanej. Trzeci rok w paru słowach. Ha. Można powiedzieć, że to rok niedokończonych serii. Mieliśmy MGS-a 5, Life is Strange, Legacy of Kain, GTA 5, Bloodborne'a. Aż mi żal o tym wspominać, strasznie się wtedy rozhulałem z rozpoczynaniem serii. Jednak streamy są lepsze pod tym względem, muszę wam powiedzieć, bo idzie grę przejść o wiele szybciej niż wrzucając odcineczki po pół godziny. A to były jeszcze takie czasy, gdzie pół godziny to było maksimum, co ja tam oferowałem, jeśli chodzi o długość. Dopiero potem nastąpiły odcinki, które miały tam powiedzmy po 40 albo 50 minut. Także to by było na tyle. Rok czwarty już jutro. Zapraszam serdecznie. Na razie, cześć.